Witam was już w ósmym odcinku naszej serii Subnautica Below Zero. Dzisiaj zajmiemy się eksplorowaniem naszej bazy, którą znaleźliśmy w poprzednim odcinku, więc zabierajmy się od razu do roboty. Bo nie ma tutaj przedłużać zbędnie, powiedzmy. Tutaj wózek widłowy. Czyli może to wskazywać na to, że jednak tutaj nie było kiedyś takiego śniegu i było tu normalnie. Co tu jest? Zniszcz bałwana. O, zniszczyłem bałwana, mogę go zostawić. Ojej, bo się robi zimno. Czy tu mogę wejść? Proszę, proszę, mogę wejść? Dobra, jest, mogę.
What did Alterra use this place for?
Ocieplmy się. Dobra,
Researchers here were trying to find me.
okej. Ciekawe. Dobra, Seaglide. Ale tu jeszcze na dole chciałem sprawdzić dużo rzeczy. Bo tu widziałem te kombinezony. Prawn. Tak, z poprzedniej części. 1 na 4. Okej. Może nam się uda odblokować cały kombinezon dzisiaj. Dobra, cyk. Właśnie, to stacja. Placówka 0. To jest placówka 0 w takim razie. Okej, wejdźmy sobie szybko. Bo nam strasznie wychładzać nam organizm. Skanujemy sobie drzwi grodziowe. Okej. Duże, takie pomieszczenia mogły zbudować? Jezu. Ale to mi daje możliwości takie pomieszczenie. Ulala. Dobra. Ściana działowa. Przewodnik, stacja badawcza 0. Czyli tutaj to był chyba dom, w którym mieszkali tak naprawdę. Czyli gdzie ich witano, jak tu przybywali na misję.
Motivational posters were banned from Xenoworks following a lengthy discussion at the annual company retreat 3 years ago. This poster is technically contraband.
Okej. Ładowarka ogniw. Ulala. Dobra. To nam dużo pomaga. Szklarnia. Uuu, szklana kopuła. To będzie takiego estetycznego, powiedzmy, wyglądu. Dużo dawać. O, skrzynka plantacyjna. Drzewo latarniowe z poprzedniej części. To był mój jeden z ulubionych owoców. Zbierzmy sobie go.
Temperatura ciała plus 74, ok. Ej, mało go tu jest, trzeba oszczędzać. Dobra, i to chyba wszystko. Tak, kajuta. Kajuta kapitana normalnie.
Was this Sam's space?
Samantha. O naszej siostry pomieszczenie.
What was she doing all the way out here?
I Lilian Bench. Okej. Czyli tu mieszka nasza siostra. Dobra, łóżeczko. O nasze zdjęcie, albo jej.
Potato. You were a good cat.
Tu jakiś plakat. Jakiś blat, zasłonki. I chyba nic więcej. A tutaj? O, z poprzedniej części. Działo prekursorów. Dobra, to chyba było wszystko. Maszyna filtrująca wodę. O, to będzie przydatne. Okej. Czy tam będzie tworzyć wodę? Płytę szafy grającej. No i superancko. Będziemy mieć muzykę w naszej bazie normalnie. Dobra. Automat z przekąskami. Snacks normalnie. Dobra. Jakoś. Tu kolejny plakat. Oj, i zawalona. Druga kajuta. Ale mamy laboratorium mamy. Kolejne zdjęcie.
Oh, Potato. I miss that fluffy little cat walrus.
Ulala, ej, bo tu się robi ciekawiej, bo tu coś odkryli, widzę. To już chyba mamy. Kolejne PDA. Sterownia.
Lil wanted to know too much about architects. I could not let her. She was, what do you call them, Alteran.
What did you think she would do to you?
She might have discovered the gateway to our home world. I thought it wiser not to take the chance.
Czy jakiś portal na ich planetę będzie?
Ciekawie. Coś jeszcze tutaj znajdziemy? No signal. I tu chyba wyjście będzie. Tak. O, już dzień jest. Już nie ma burzy na szczęście. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Coś tu jeszcze możemy znaleźć. To wygląda tak jak jakieś lądowisko. Ale nic tu nie ma. Tam widziałem jeszcze jakieś wejście. Sprawdźmy sobie to szybko. Znaczy może nie szybko, tylko tak dokładnie. Żeby niczego nie przeoczyć. Dobra. Długi dosyć ten korytarz. To musi być coś ciekawego. O! Coś od architektów. O, w skale lodowej. Wydrążone całe pomieszczenie. Całe na niebiesko. Ulala! A co tutaj mamy? Stalagmity świecące się na zielono? Dobra. Interesujące. Kawusia. No i co? O! Otworzyło się przede mną.
Alan, what is this place?
It is architect technology, standard for my people.
Well, nothing that your people do is standard to me. What is it?
This facility provides the means for rapid travel.
It seems to be inactive.
Without a vessel of my own, this site is not of any great utility.
I see.
Czyli chyba to będzie dopiero działać, jak my go stworzymy, tego całego architekta. Chyba się tu jeszcze wrócimy. Jakiś portal chyba. Tak mi się wydaje. O, ciekawe, żeśmy dzisiaj rzeczy odkryli. Interesujące. No skacz, skacz. A bo tu ściana jest. Nie, nie mogę tu skoczyć. Okej. No dobra. To mamy to całe zeksplorowane. Czy to coś jeszcze będzie? Chyba już nic. No. To co, wracamy się do naszego Sea-Trucka.
Do naszej bazy kapsuły ratunkowej. No już mamy już zbudowaną bazę tak naprawdę, ale no ta baza to takie no naciągane. Bym powiedział, jeszcze cała zatopiona jest. Trochę, trochę słabo. Ale to się jeszcze wszystko wyklepie się to wszystko. I co, już ciemno się zrobiło? A było tak fajnie jasno. Kurczę no. Ale dobrze, że pod wodą jest chociaż jasno, jak zapala światło. Dobra, wróćmy się do naszego pojazdu. Hop, hop, hop. I wskakujemy do wody. Dobra. I połączenie mamy przy okazji. To co, odbieramy i płyniemy do bazy.
Outpost Zero is where your sister worked her final days on 4546B. It is quite isolated.
Yeah, I know the brightest ideas can flourish in the middle of nowhere, but this is practically off the map. A lot of people would love to get paid to sit around and do nothing. But not Sam. She must have been miserable out here. And they have the nerve to call her negligent. I think they drove her to an extreme.
They also motivated me to change my behavior.
Because they drove you into hiding?
I had calculated that they might be well placed to answer my distress signal, but I came to suspect their motivations were not aligned with mine.
So you made yourself harder to find.
It was a calculation.
Lala. Czyli...
I have been able to sense the location of an important artifact. I will share its coordinates so you can look into it.
Got it.
Signal location uploaded to PDA.
Dobra. Kolejny artefakcik mamy w naszym PDA. Dobra. Czyli by już mogła już odkryć naszego architekta. Tylko z jego obliczeń wynikało, żeby mu się to nie opłacało w ogóle. No ciekawe, ciekawe. Myślę, że mamy jeszcze trochę czasu. Moglibyśmy skoczyć do tego, co żeśmy teraz jeszcze odkryli, do tego artefaktu. Plakat. Ze znakiem zapytania. Okej. A to jest chyba ten plakacik. Tak mi się wydaje. Tak, ten. To mogę na razie go zostawić, żeby tak przyozdabiał, powiedzmy. I ruszajmy od razu do naszego kolejnego artefaktu. Dobra, oznaczmy sobie tam, gdzie byliśmy. Tu byliśmy, czyli na żółto.
I weźmy to, wyłączmy. Tam byliśmy też. To powiedzmy, że zostawię. Tam jeszcze nie byliśmy. I tu też nie byliśmy. Dobra. Gdzie jest nasz Sea-Truck? Tutaj. 700 metrów. Myślę, że dopłyniemy na spokojnie. Na razie. Q59. Dobra. Ciekawe, co tam znajdziemy. Jakaś nowa baza? Coś takiego? Nie wiem, nie wiem. Oby to nie było tam, gdzie żeśmy byli w poprzednim odcinku, bo tam to nie wchodzę. Tam to przeraża mnie tamto miejsce. Tam już nie chcę, nie chcę tam. Ale dobra, zbliżamy się już do tego. To czy to będzie tutaj na dole? Oby nie. Chwilę może. Jakoś źle do tego podpłynąłem, mi się wydaje. Albo i dobrze, że tu podpłynąłem. Nie no, tu jest... Chyba... Albo dobrze płynę. Nie no, mi się tak wydaje, że jednak... Coś chyba ominąłem. No. Chyba trzeba dalej trochę płynąć w dół niż tutaj już. Dobra, tu się chyba wpływało. Dobra, cyk tutaj. No i mamy Sea-Trucka. Okej. Dobra. To wypłyńmy sobie do góry jeszcze. I dopiero wpłyńmy na dół przy następnej jakby... No nie wiem, jak to powiedzieć. Skręcie, nie skręcie. No, po prostu. W dole. Ała. Okej. To jest gdzieś tutaj. 303. No, fajnie się bawię, fajnie się bawię. Super, super. Super. Ale nie atakuje mnie to jakoś bardzo, więc... Dobra. To dalej trzeba było popłynąć w ogóle, jeszcze dalej. Dobra, tu są te sea-trucki. O, się ktoś drze już.
Mineral-rich crevices detected below. Geothermal activity detected. Caution advised.
Wykryto Geotermalna. Okej. Czyli coś tu jeszcze będzie. Tak się tego oddalamy, ale tak naprawdę się nie oddalamy. Ma jakiś wulkan. Okej. Dobra, czy coś tu będzie? Tutaj może. Tak się zapuszczam w takie tereny. Może zapiszę sobie grę. Oj, dobra. Bo tu mnie jeszcze nie było, tak wchodzę. Na pewniaka. No dobra, tu jest... Gdzie jest ten artefakt? Tam jest ten artefakt, czyli tam jeszcze. Jeszcze w tamtą. Oj. Okej. Tu nic nie ma. Trzeba znaleźć jakieś wejście do czego, czy coś takiego. Tu też nic nie ma. Tutaj. O, tutaj coś. Chyba znalazłem. Bo już widzę skrzynki, reflektory. Coś tu musi być, coś jest na rzeczy już. Tam raczej nic nie ma. Wow! Okej. Dobra. Czyli coś żeśmy znaleźli. Chwila. Czy to jest kolejna rzecz? Tak, to jest ta baza, czyli mam już jedną, drugą, trzecią bazę już mamy znalezioną. Czy ja mogę tu wpłynąć jakoś? O nie. O! Przycisnę się. No, przycisnąłem się tak minimalnie, ale dałem radę. I co tu ciekawego będzie? Ulala, teraz tak podwodna jakaś kopalnia. Dobra. Kaseta.
Signal location uploaded to PDA.
O, dok Sitraka. I stacja dokująca, ulala. Cóż ja znajduję? Ty co? Tytan. O kurczę, głęboko. Dajmy sobie może piąteczkę na to. I nurkujemy w głębiny. O, jakiś krab. Co to jest? Skałogniot.
Dobra, ciekawe. Tu coś się świeci jeszcze. Świetlik. Świetlik skalny. Okej. Dobra, czy my coś tu jeszcze mamy? Oprócz tych wszystkich świetlików.
Seek fluid intake.
Tu coś jest. Rubin! Ulala! Rubin? Ciekawe. Tu będziemy potrzebować więcej tego tlenu niestety. Musimy się zaraz wracać. Żebyśmy nie zginęli. Apteczka. Tam jest roślina tlenowa. Kurczę, dalej nie mogę już płynąć. Bo nie mam tego. Boję się. O, tu już mieliśmy. Tu jest więcej tego rubinu. Ale tu coś. Kombinezon Prawn. Tam już 3 na 4. Jeszcze jedno, jeszcze jedno tylko. Chyba tylko nie ma tego już. Wrak Aurory odnaleziony, są ocaleni. To chyba z poprzedniej części. Rubin. Tu co to jest? Reaktor termalny. 1 na 2. Dobra, muszę wypływać. Bo potem nie zdążę. Weźmy sobie tylko roślinkę jeszcze przy okazji. I wypływamy stąd. Dobra. Cyk. Teraz używam tego. Hop. Boost. No jesteśmy przy naszym Sea-Trucku. I myślę, że tutaj możemy zakończyć ten odcineczek, bo no wyszło nam 20 minut odcinka, elegancko. Myśmy dzisiaj zeksplorowali co? Bazę, czyli tą bazę jedną, stację Zero, w której pracowała Sam, jakąś nową kopalnię, którą odkryliśmy przy okazji, w ogóle randomowo.
Vital signs stabilizing.
Znaleźliśmy rubin też, więc myślę, że odcinek jakby daję za udany, uważam za udany odcineczek, więc co? Żegnam się z wami, do następnego, cześć!